Dziś odcin. Dla spierdoksów pilnie szukających chuja do dupy jeszcze przed 4 lipca. Zaraz go dostaniecie. Wśród szur prawicy bardzo często darcie ryja przesłania suche fakty i każdy, kto choć trochę zna to środowisko choćby z internetu, wie, że zachowania stadne są tym, co tam dominuje. Od łysych sepków przez starych prawackich dziadów, weteranów pierwszego UPR-u, po młode kuce zafascynowane tak celnymi przykładami wolnościowych państw jak Rosja, Chiny czy Białoruś. Wszędzie, ale to wszędzie zawsze usłyszycie, jakim to potworem, komuchem i lewakiem jest i był profesor Leszek Balcerowicz. W swojej zoologicznej nienawiści ci ludzie od lewicy różnią się tylko epitetami, którymi usiłują kąsać po kostkach profesora. W całej reszcie, czyli w oderwaniu od rzeczywistości, zaślepieniu i chamstwie, są z nimi na tym samym poziomie. Dlatego też ta audycja to nie będą kurwa rurki z kremem. Sok pogardy poleje się gęsto. Osoby o słabszych nerwach i żołądkach są proszone o włączenie sobie na YouTubku jakichś bajek o troskliwości. Reszta niech słucha. Wyłączy prawackie pierdolenie i włączy myślenie. Dziś porozmawiamy o tym, dlaczego profesor Balcerowicz powinien dostać Nagrodę Nobla. Wielu wybitnych ludzi takiej nagrody nie dostało, choć było całkiem blisko. Spośród Polaków warto wymienić Irenę Sendlerową, Stanisława Lema i Aleksandra Wolszczana. Balcerowicza można by dopisać jako czwartego współczesnego Polaka, któremu Nobel przeszedł pod nosem. Moją hipotezę na ten temat, dlaczego tak się stało, wyjawię na końcu. Na razie powody, dla których ta nagroda należy się jak psu buda. Wbrew pierdolącym w internecie prawakom, restrukturyzacja gospodarki z poziomu chorego na sepsę kołchozu do poziomu reagującego na bodźce organizmu, który produkuje dobra i się rozwija, to nie jest robota jak w cywilizacji piątce, gdzie można kliknięciem myszki zarządzić kurwa jakieś przykre przejście z komunizmu do kapitalizmu, odczekać ze dwie tury i chuj zaorane. Gospodarka jest jedną z najbardziej skomplikowanych form, w której objawia się ludzkie działanie, porównywalną chyba tylko z językiem. Wyobraźcie więc sobie, drogie kuce, że słowa są znacjonalizowane, że nie możecie wymyślać nowych słów, którymi lepiej wyrażalibyście swoje myśli. Oczywiście to wszystko to tylko pewien eksperyment filozoficzny. Polskiemu prawicowcowi wystarczą określenia potrzebne do wyrażenia chęci jebania, spania, żarcia, hejtowania lewaka, czyli każdego, kogo nie lubi, i zajebania komuś w ryja, z reguły komuś mniejszemu od siebie. Reszta to chuj.
No ale przez chwilę poudawajmy, że chcecie wyrazić coś więcej niż 5 myśli na krzyż, z czego połowa o biciu konia pod focie z karynami. Byłoby o to trudno w świecie, gdzie mówiący nowe słowa są ścigani, gdzie słowniki są ustalane na zamówienie polityczne, gdzie wymiana myśli jest utrudniona i gdzie możecie mówić swobodnie tylko w podziemiu. Byłoby? Jak chuj by było. No to teraz rozkmincie, że tak wyglądała gospodarka późnego PRL-u. Bieda aż piszczała, bo nikt nie mógł zastosować nowych słów do tego, aby w inny sposób zorganizować produkcję. Realny handel był na poziomie czarnego rynku i to tak znaczny, że nawet sam Edward Konkin trzeci <laughs> wspomina o solidarności w New Libertarian Manifesto. Większość zakładów była znacjonalizowana, niewydajna, rozkradana i tak genialne pomysły Trepa Jaruzela jak wojskowe kontrole produkcji wcale nie pomagały. Bo pomóc oczywiście nie mogły. I kiedy już doszło do wymiany elit i odjebał się okrągły stół, coś trzeba było zrobić z bajzlem po komunie, który groził zawaleniem i autentyczną klęską głodu, widmem zamieszek wojny domowej, ogólnego rozpierdolu, który zdestabilizowałby kraj. Mało kto chciał posprzątać po 50-letnim zawieszeniu na kołku praw ekonomii. I nic dziwnego, bo ryzyko wzięcia na klatę nienawiści prostego ludu, którą i wy dziś przejawiacie wy prawacy, było duże, a mało kto ma dar do tego, aby ogłosić się nowym Prometeuszem. Tak naprawdę było tylko kilka koncepcji, z których ze względów politycznych można było wybierać. Niestety właśnie ze względu na za dużą wolnorynkowość odpadł plan Beksiaka. A szkoda. Co zostało? Pojebane pomysły Kuronia i jego kumpli, które zepchnęłyby Polskę w odmęty syndykalizmu. Jeżeli ktoś nie wie, jak to się kończy, to polecam przykład Argentyny, kraju, który z poziomu ścisłej pierwszej ligi 100 lat temu stoczył się do tego, czym jest dziś, a był dużo, dużo bogatszy niż Kongresówka czy Galicja. Podobne, choć mniej zboczone pomysły miał Bugaj. To by też nie pomogło, ochrzczenie PRL-u socjaldemokracją pomóc bowiem nie mogło. Przeciw tym rozwiązaniom alternatywnie rysował się plan Balcerowicza. Zapomniany rozdział Atlasa Zbuntowanego. Wróćmy do przykładu z robieniem reform w cywilizacji piątce. Młody kuc nie może się w nich pomylić. W grze wszystko jest uproszczone i przedstawienie wajchy to jedna decyzja. W rzeczywistości jednak zmiana paradygmatu gospodarczego to robota dla sztabu ludzi i mądrego lidera, którym Balcerowicz na szczęście był. I dlatego też nikt nie będzie udawał, że wszystko się udało, bo nie wszystko, ale udała się większość planu i gospodarka z poziomu padalca wyszła na poziom tygrysa, który niczym koło zamachowe zaczął rozpędzać cały region. Region historycznie biedny i niestabilny, który zaczął rosnąć dlatego, że było od kogo podpatrzeć, jak działać. Tym kimś był Balcerowicz, nowy Prometeusz.
I jak Prometeuszowi, tak i jemu teraz sępy wydziobują wątrobę. Starych frustratów pokroju dziadzi Kieżuna jeszcze mogę jakoś zrozumieć, sądząc po poziomie jego ekonomicznej analizy, gość zwyczajnie nie wie, co mówi, więc niech sobie gdera starym ludziom, przecież wolno więcej, wolno im też być uciążliwcami. Młodych spierdoleksów też rozumiem, chuja widzieliście, w dupie byliście. Historię znacie z tak sensownych źródeł jak Blog Korwina i Podziemna TV, gdzie jakiś mędrek wam pierdoli, że oto niesie dla was prawdę objawioną, którą jest słowo nienawidzieć. Oczywiście Balcerowicza, bohatera, który zasłużył na Nobla. Nobla nie z ekonomii, bo ten jest za teoretyczne osiągnięcie. Balcerowicz zrobił więcej. Użył dobrej teorii ekonomii w praktyce. Uratował dzięki temu dziesiątki milionów ludzi w Polsce od głodu i wczesnej śmierci. Kolejne dziesiątki milionów zbawił w krajach ościennych. Dlatego warto hejtować Januszy restrukturyzacji, którzy nie wiedzą, co nam groziło i nie wiedzą, że nawet pomimo tego, że nie wylądowaliśmy w świecie najlepszym z możliwych, to przynajmniej nie jesteśmy też w najgorszym. A analiza tych rozwiązań, które obok planu Balcerowicza były na stole i miały poparcie polityczne, czyli planów środowisk około bugajowych i około kuroniowych, każe jasno skonstatować, że Balcerowicz to zbawca Polski. Balcerowicz zasłużył na pokojową Nagrodę Nobla, która należy mu się za to, że Europa Środkowa przetrwała i dostała szansę na rozwój, której nie miała od XVI wieku. Niestety, nagrody dostać nie mógł, bo Nobel to też polityka. Chwilę przed nim został wyróżniony był już król Mirko, czyli Leszkę Śmieszkę Wałęsa, i Balcerowicza nagroda ominęła, bo kto by to widział obsypywać Polaczków co chwilę takimi zaszczytami. Pozostał mu hejt jego własnych krajan, których zbawił, przynosząc im ogień wolności. Jak każdego geniusza, innowatora i wynalazcę, jego głupi współplemieńcy tym ogniem, który on im dał, postanowili usmażyć. A wystarczy zobaczyć, co się stało z krajami, gdzie plan Balcerowicza został olany. Mam na myśli Ukrainę, Białoruś, Mołdawię, Bośnię, Serbię, ale też Rosję, która na z grubsza średni poziom wychodzi tylko dlatego, że ma ropę. My jej nie mamy. Podziękujcie dziś przed snem Balcerowiczowi za to, że macie gdzie spać, co jeść i na swoje prolskie rozrywki. A prałackie brednie, pierdolące o rzekomej potworności Balcerowicza, spuśćcie w kiblu z pierwszym lepszym gównem wysranym po przetworzeniu żarcia, które kupiliście na wolnym rynku. Żarcia, które macie dzięki Balcerowiczowi.